Cześć wszystkim! Tym razem będzie film odnośnie pikowania pomidorów. Niektórzy wysiewali pomidory już w lutym. Ja oczywiście wysiewałam w marcu, jakoś tak w połowie marca. One zazwyczaj już tak po 2, 3 tygodniach można zauważyć siewki tych pomidorów, że już mają po dwa, czasem trzy liście właściwe i właśnie wtedy jest dobry moment na pikowanie pomidorów. Dlaczego warto pikować pomidory? Już Wam mówię. Otóż tak naprawdę te młode siewki, jeżeli posadzimy je do większych doniczek, wtedy będą miały właśnie możliwość, aby rozbudowały swój system korzeniowy. Roślina ma też więcej miejsca, co to właśnie też jest bardzo ważne. I tak naprawdę przez to, że posadzimy tą, czy to sadzonkę pomidora, czy inną taką siewkę, jeżeli chodzi o pikowanie, wtedy wówczas ma więcej miejsca, aby mogła pobierać właśnie składniki mineralne z gleby. Tutaj też jest bardzo ważne, żeby stosować właśnie podłoże. Są też dedykowane do pomidorów, ale też jeżeli chodzi takie, na przykład zostało Wam ziemi do wysiewu lub też właśnie zastosować inną ziemię. Dzięki temu roślina będzie miała bardzo dobrze rozbudowany system korzeniowy. Myślę, że to tyle w tym filmiku. Pamiętajmy też o podlewaniu tych pomidorów, oczywiście od dołu. I do usłyszenia.